Rash action. I just think we need more information before we...
What's the meaning of this interruption? Jarl Balgruuf is not receiving visitors.
Co ty chcesz, elfie? Które?
Well, that explains why the guards let you in. Come on then. The Jarl will want to speak to you alone.
To coś się wydaje lepsze.
So, you were at Helgen. You saw this dragon with your own eyes?
Nie. Nie jak mi chcieli odciąć łeb.
I should have guessed Ulfric would be mixed up in this. One moment.
We should send troops to Riverwood at once. It's in the most immediate danger.
Powiedziałem, że to Ulfrika się idź zabić, nie mnie.
The dragon is lurking in the mountains.
Kto mnie sprawdzać?
He'll assume we're preparing to join Ulfric's side and attack him. We should not...
Enough! Stand idly by while a dragon burns my hold and slaughters my people.
I serve Jarl Balgruuf as steward.
Irileth, send a detachment to Riverwood at once.
A, miałem ci dać miecz. O ćwoku.
Yes, my Jarl.
If you'll excuse me, I'll
Miecz. Dostałem miecz od jego córki. Nie pokazałem tego w filmie, bo to było nudne. Które to było? A ktoś tam było.
return to my duties.
That would be best.
Hej.
Well done. You sought me out on your own initiative. You've done Whiterun a service.
No, dziękuję. Dziękuję. Dziękuję.
I won't forget it.
Dziękuję.
Take this as a small token of... There is another thing you could do for me. Come, let's go find Farengar, my court wizard.
Poczekaj, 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 poczekaj. Czy ty mówisz, że ja zostaję? Wow. Dziękuję. Okej, muszę teraz sprzedać to.
He's been looking into a matter related to these dragons and rumors.
Przecież jest ten... Poczekaj, poczekaj, królu.
The task of steward is more important than you realize. The Jarl often asks for my invaluable... The Jarl has put out a bounty on some bandit. Well, the plains, most of the city, Dragon's Reach occupies the highest, which we call the Cloud District.
Mam miecz od twojej córki. Mam czy nie mam? Nie, nie mam.
From here, the Jarl can see all that goes on in the east.
Dziwne.
Farengar, I think I found someone who can help you with your dragon project.
Elfie, coś tu robimy?
Go ahead and fill him in with all the details.
So the Jarl thinks you can be of use to me.
A!
Oh yes, he must be. Yes, I could use... Well, when I say fetch, I really mean delve into a dangerous ruin in search of it. You are eager to begin your adventure. I learned of a certain stone tablet said to be housed in Bleak Falls Barrow.
This is a priority, Arl.
A dragon stone, said to contain
Anything we can use to fight
Zamknij się, słucham.
an burial. Oh, I thought you were already on your way to Bleak Falls Barrow.
move it quick. Orcs be
I had you figured for a mage. I think you'll appreciate this.
Mogę się sprzedać. A. To też mogę się sprzedać. To też, ale to nie. Och, to wszystko takie drogie. Teraz, potem będzie łatwe.
Of course, Jarl Falgout. You seem to have found a valuable
Chcesz mną iść, czy nie?
I'm right behind you.
most useful.
What do you want me to carry?
Ja nie, nic, jako twoje rzeczy wezmę.
Run will be in your
Moje twój klucz. Uuu, twój klucz mogę wziąć.
Let's get going then.
O właśnie, daj mi.
I've got your back.
Zamienimy się, co?
What do you want me to carry?
Zamienimy się. To ja to ci dam? Znaczy ty mi to dasz, a ja dam ci... To... Nieważne. Myślałem, że to masz... Ale nie, masz, masz, masz. To oddaj, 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 oddaj. Co? Gdzie ja?
Lead on.
Zgubiłem się. Mamusiu.
I'm right behind you. What do you want me to carry?
Czy mu dałem? Dałem mu to? Nie. Tak. Nie, nie dałem. Daj. To masz.
Let's get going then.
Muszę... Ej, wróć tu.
I've got your back. I'll head back home if you need me.
Okej, to teraz musimy użyć naszej sekretnej mapy. Idziemy iść? Tam. To pójdziemy... Z której strony łatwiej wejść? Jak tam w ogóle wejść? <laughs> Okej. To zgaduję, że tędy? Ach, nie mogę stąd. Co wymyślił? Jakiś landrynek. Albo ktoś. Coś podobnego. Halo. Halo. A. Zawsze jak buduje się ta głupia broń, to jest. Dłużej się czeka.
Damn those Greymanes to oblivion. They want to back the Stormcloaks, they'll get what's coming to them.
Zamknij się. Okej. Da się teraz stąd? Da się. Co to jest? Tego nie nie, nie, nie. One inaczej wyglądają. I nazywają się Dragury chyba. A nie wiem, szkielety. Zabiłbym cię. Krowa. Mu. Coś krowa? Mu. O, ona ślepa. O, ślepa krowa. Albo nie ślepa. Pisało, że jestem ukryty, to myślałem, że to ślepa krowa. Przepraszam, nie jest ślepa. To ślepok tej krowy.